Dlaczego nie lubisz czytać książek? Ludzie po prostu nie lubią czytać książek przez te lektury szkolne, które im narzucali, przeczytali po, nie wiem, 10-20 stron, powiedzieli nie, to jest tragicznie napisane, przeczytali streszczenie, poszli na sprawdzian, dostali tak 2 czy 3 i na tym wyszło. Albo nie wiem, dostali 5-6, może akurat sprawdzian mieli, ale nadal zrazili się do czytania przez lektury. Pamiętajcie, książki to jest jedne z największych kompendium wiedzy, można tak powiedzieć, bo w internecie znajdziecie wszystko, ale trzeba odpowiednio szukać, ale w książkach znajdziecie więcej odpowiedzi na wasze pytania, bo nie trzeba aż tak dogłębnie szukać, żeby znaleźć odpowiednią książkę do tego, żeby odpowiedziała wam na dane pytania. I tak, żeby wam polecić kilka książek, jeżeli chodzi o psychologiczne, bo tylko takie aktualnie czytam. Jeżeli chcecie jakieś fantastyczne, to czytajcie sobie fantastyczne. Ogólnie z książkami jest tak samo jak z filmami. Jest tak dużo opcji, że naprawdę możecie sobie przeczytać wszystko i wszystko wam się może spodobać albo nic. Jak coś was wkręci, to naprawdę mówię wam, że czytanie nie będzie złe. Tutaj mam na przykład Prawo przyciągania od Joe Vitale i naprawdę świetna książka. Podoba mi się, dobrze się ją czytało. Nie przeczytałem jej jeszcze całej, bo czytam dużo książek naraz i po prostu sobie robię notatki z każdej z nich i naprawdę świetna książka, muszę wam powiedzieć. I prawo przyciągania naprawdę działa w rzeczywistości i nie jest to związane z jakimś religijnym czymś, nie jest to związane typowo, nie wiem, z Bogiem czy z jakimiś duchami wokół was, tylko jest to związane z prawdziwymi sytuacjami życiowymi, do których się po prostu możecie utożsamić. Niestety, chcąc kupić tą książkę, kupiłem też tą książkę, czyli też Prawo przyciągania i ta jest o tyle gorsza, że tutaj jest to nacechowane religijnie i jest tutaj dużo rzeczy, w które po prostu nie wierzę szczerze, bo jest tutaj o tym, że rozmawiają z Bogiem, że jakiś Bóg przez nich przemawia i tak dalej, więc sądzę, że ta książka, ja ją przeczytam, na pewno ją przeczytam, bo ja lubię różne poglądy na dane rzeczy i mimo, że w to nie wierzę, albo może i wierzę, ale nie tak bardzo, no wiecie o co chodzi, nie jestem w stanie aż tak bardzo w to uwierzyć, to przeczytam ją, bo po prostu jestem ciekawy. I przechodzimy też do tych psychologicznych, na przykład Robert Greene robi naprawdę świetne książki. To jest 48 praw władzy. Ono jest w ogóle zakazane w niektórych więzieniach na świecie, ze względu na to, że to jest naprawdę dobra, manipulacyjna książka i polecam wam ją przeczytać, bo jest świetna. Tutaj mamy od tego samego autora 33 strategie wojny. Jej jeszcze nie przeczytałem, nie dotknąłem, ze względu na to, że aktualnie czytam Sztukę uwodzenia od tego samego autora, tylko została u mojej dziewczyny, bo dziewczyna też lubi czytać książki, tylko ona czyta jakieś romanse, więc no nie jest to ten sam kręg zainteresowań, ale ta książka też naprawdę świetna. Po prostu trzeba znaleźć odpowiednie książki, żeby móc sobie przeczytać. I nie musicie ich wcale kupować, wystarczy do biblioteki się przejść, wypożyczyć sobie. Za 5 zł możecie kartę bibliotekarską sobie wyrobić i za darmo możecie sobie brać jakąkolwiek książkę chcecie. I naprawdę to jest kompetencją wiedzy, które warto używać i każdy wam mówi, że książki to wiedza, ale wy jesteście zrażeni do książek po prostu przez lektury szkolne i dlatego chcę wam powiedzieć, że warto sobie naprawdę wypożyczyć jakąś książkę, przeczytać sobie ją, zobaczyć, a na sam koniec najczęściej kupić, bo one zajebiście wyglądają na półce po prostu, więc mi się na przykład naprawdę podoba design tej książki. Gruba okładka, naprawdę świetnie napisana. Jak chcecie, możecie sobie zatrzymać w tym momencie, przeczytać na przykład jedną stronę, zobaczyć, czy to coś dla was, czyli podstawowe zasady wojny. I tutaj jest wszystko opisane, jak wojny działają, na jakiej zasadzie działają i najczęściej jest to po prostu biznes, czysty biznes. Jak jakiś kraj atakuje inny kraj, to po prostu na tym coś zyskuje i ludzie, którzy to wykorzystują, też coś zyskują, bo my możemy pracować całe życie na na przykład dane pieniądze, a na przykład inni ludzie twierdzą, że o, za niedługo szykuje się wojna na przykład Rosji z Ukrainą i zainwestują w broń tylko po to, żeby ją sprzedać trochę drożej po wybuchu wojny i zarabiają na tym miliony czy miliardy, a my się musimy męczyć w pracy za takie grosze. Dlatego warto sobie przeczytać takie książki, bo takich informacji ciężko po prostu znaleźć w necie. Pewnie się da, ale ciężko je znaleźć. A jak się chce znaleźć, to trzeba wiedzieć gdzie, a jak się wie gdzie, to jeszcze trzeba wiedzieć, co przeczytać, bo bardzo dużo ludzi po prostu pisze w necie coś, czego nie wie i też te informacje są nie takie dokładne jak na przykład w książkach. Trzymajcie się, widzimy się w następnych odcinkach i siemano.